który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 10. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy przez krzyż.
Swoją.
Tam wymierzano sprawiedliwość najbardziej niebezpiecznym przestępcom. Ich śmierć przyczyń się za nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy, błogosławimy Ciebie,
Że
przez krzyż
i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ekstremalne uniżenie Zbawiciela. Małostkowości. Wydaje się żenującą tajemnicą. Tymczasem droga na Kalwarię jest drogą zwycięstwa Boga. Pan przy tej stacji chce powiedzieć nam: kochaj mnie z prostotą.
I opuść nasze pokuszenie,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Panie Jezu Chryste i błogosławimy Ciebie.
Że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Z trudem oddychał, gdyż zbliżała się godzina śmierci. Po 3 godzinach agonii był w pełni świadomy i spoglądał na wszystkie wieki historii. I widział również nas.
Jezus skłonił głowę ku ziemi, by dać ludziom nowe życie. I jak Bóg, który swoim stwórczym oddechem życie z popiołu i błota, tak On wydał swoje ostatnie tchnienie Zbawiciela na człowieka i tym samym uzdolnił go do nowego, która bez reszty się nieżyjące serce Jezusa. Jakaż to tajemnica! Rozdarło się, by otworzyć duszom bramy miłosierdzia, a z osierdzia wypłynęła woda i ostatnie krople krwi na znak, że skonał z miłości. Och, gdyby grzesznicy, a szczególnie kapłani, pochylili się nad swoimi przestępstwami i ceną ich odkupienia, zamiast wylewać łzy nad ukrzyżowanym, zapłakaliby nad swoją marnością. Pan Jezus chce mówić do nas i mówi teraz: ukochałem Cię, droga duszo, umierając dla Ciebie na krzyżu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie przez krzyż i mękę.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Na Kalwarii stała Przenajświętsza Maryja. Modliła się jednocześnie w tej samej chwili, jak bardzo wolałaby umrzeć. Wiedząc jednak, że nie taka jest wola Boża, pozostała na ziemi niczym światło, jaśniejące przed tronem łaski i miłosierdzia.
Pan Jezus chce do nas mówić i mówi dziś do mnie i do Ciebie. Nie bądź porywczy, szanuj każdego człowieka, nie przeklinaj, nie mów brzydkich słów, które zadają ranę. Kochaj pokój. Każde złe słowo jest raną na moim sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Pan Jezus do grobu złożony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż mękę swoją świat Odkupiciela naszego. Złożony do grobu. Zgasiło ostatnie nadziei w ich sercach. Z pewnością była to chwila wielkiej próby. Gdyby jednak wierzyli słowom Jezusa i proroków, przynajmniej do trzeciego dnia zachowaliby nadzieję. Jedynie Maryja Najświętsza zachowała niezmąconą wiarę i ufnie czekała na zmartwychwstanie, choć była przygnębiona śmiercią Syna. Wiara i cierpienie jednoczyły się w niej doskonale, tak jak noc z blaskiem gwiazd się godzi. Tylko jej serce biło prawdziwą miłością do Jezusa i trwała w nadziei, dziękując Synowi, że nas zbawił. Pan Jezus mówi również nam dzisiaj, że będziesz oglądać moje zwycięstwo. Zbliżam się wielkimi krokami. Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Maryjo, Ty powiedz, coś w drodze widziała. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Widziałaś, Maryjo, grób pusty jako pierwsza, bo zmartwychwstał Pan i obecny pośród nas, i pozostał pośród nas w Eucharystii. Dzisiaj mija dokładnie tydzień czasu, kiedy w tak piękny sposób przenieśliśmy Najświętszy Sakrament do tego nowego tabernakulum. Jakże przeżywaliśmy tydzień temu ten dzień, że stało się, że zechciałeś pozostać i być tu na zawsze, Panie, że wybrałeś to miejsce. Dzisiaj dziękujemy Ci, Jezu, za każde Twoje przyjście do naszych serc, za każdą przyjętą Komunię Świętą, że znów mogliśmy, że znów uczyniłeś nas godnymi, by przyjąć Ciebie do serca. Zostań, Jezu, w nas. Jezu, umocnij nas. Jezu, dodaj nam sił, abyśmy mogli dźwigać nasz krzyż codzienny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Moi drodzy, przyjmiemy teraz błogosławieństwo krzyżem Pana naszego i Zbawiciela. Niech to błogosławieństwo spocznie na każdym z nas, na was, szczególnie którzy uczestniczyliście w tej drodze krzyżowej. Chyba dwie lub trzy stacje nie mogliście uczestniczyć, bo przerwano połączenie. To sprawy techniczne.
Padający śnieg, pewnie zła pogoda. Ale pewnie te trzy stacje trzeba było każdemu z was przeżyć w sercu, w ciszy, tam skąd uczestniczyliście w drodze krzyża. Każdy z nas musi stanąć z Jezusem na drodze krzyża, aby wejść do chwały zbawionych. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.